Trener drużyny gości, pan Jerzy Brzęczek, bardzo proszę.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Znaczy tak, dawno tak nie byłem wściekły jak po tym dzisiejszym spotkaniu, nie dlatego, że nie wykorzystaliśmy rzutu karnego, ale przede wszystkim, przede wszystkim za to, że przegrywając to spotkanie później w drugiej połówce wyrównaliśmy dosyć szczęśliwie, ale myślę, że w tej drugiej połówce zaczęliśmy bardzo dobrze grać, dominować, stwarzać sytuację i w momencie takim, kiedy my mamy rzut rożny, za chwilę tracimy, tracimy w rozegraniu piłkę i, i nasz bramkarz dostaje czerwoną kartkę i wtedy, wtedy mogło być dla nas różnie, chociaż na pewno pozostaje żal tej ostatniej sytuacji, gdzie praktycznie przeciwnik dwa razy wybija piłkę z linii bramkowej, tak więc przyjechaliśmy tutaj do Olsztyna z chęcią zwycięstwa. Wiedzieliśmy również, że, że Stomil jest bardzo dobrą drużyną, która chyba dzisiaj po raz pierwszy straciła bramkę na własnym stadionie w tym sezonie, tak więc, tak więc to pokazuje, że tutaj się trudno gra, ale myślę, że przede wszystkim przez pryzmat tej drugiej połówki e, byliśmy bliżsi zwycięstwa, ale dziękuję bardzo.
No tutaj wiedzieliśmy, że G K S Katowice to zespół, który walczy o trochę wyższe cele niż Stomil Olsztyn i na pewno dzisiaj też było widać jedną rzecz, że to zmęczenie i ten jeden dzień dzisiaj było właśnie widać, że my fizycznie dzisiaj byliśmy po prostu słabiej dysponowani. Tutaj taki moment przyszedł, może, że podobno, najprawdopodobniej w środę może być też, też, też podobnie, aczkolwiek zrobimy pewnie jakieś zmiany. Terminarz jest tak ułożony, a nie inaczej, że jak nie było tego widać w meczu z Sosnowcem, tak dzisiaj to było widać, dlatego ja tutaj szanuję ten remis, mimo, chciałbym, mimo że bardzo mocno chciałbym ten mecz wygrać, bo wiadomo, że punkty są potrzebne w tej naszej sytuacji, ale spokojnie, z pokorą trzeba szanować to, co chłopaki zrobili dzisiaj na boisku. Nie było, nie było jakichś wielkich fajerwerków z naszej strony. G K S bardzo dobrze tutaj wysokim pressingiem nas atakował i było ciężko pograć, pograć w piłkę. Aczkolwiek były takie momenty, kiedy można było to zrobić i wybory były nie najlepsze. Tak już powiedziałem, mówię, szanujemy ten punkt. Dziękujemy G K S-owi za dzisiaj dobre tutaj widowisko i, i, i w miarę taki mecz otwarty przynajmniej ze strony Katowic. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. No i pytania z naszej strony, bardzo proszę, jeżeli są, to
Jeżeli można do pana trenera Łopatki, panie trenerze, bez polowania na czarownicę, ale taka polemika była na trybunach. Bardziej pan był zły na Arka Czarneckiego za to podanie, czy na Piotrka Skibę za wybicie?
Ja nie będę oceniał publicznie zawodników, bo musimy przeanalizować tę sytuację, także ja z zespołem o tym będę rozmawiał, ale nie będę tutaj kogoś krytykował czy oceniał. To jest zespół, to ma zostać w środku między nami. Dziękuję.
Dziękuję.